Tak się właśnie kończą przyjaźnie, no.
Okej, wow.
<laughs> XD.
Wow. Nice.
No, czas.
No, P1, 30.3.
O, ładnie.
Rulek P13 potwierdzone, możesz się wycofać. Okej, P3.
Oj.
GG.
Oj, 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 oj.
Uważaj, będzie Mercedes tam.
Widzę, widzę, widzę.
Tak, Racy. Se było na teraz.
Co to są DRS-u? Nie, to nie będzie asyście DRS-u.
O kurwa.
O, jest karambol.
Ja pierdolę, będzie SC.
Yeah!
O kurde.
Będzie safety car, na 100%.
5 osób bez skrzydła całego. 3 osoby nie żyją.
Będzie safety car na 100%.
Tak, musi być. Na razie skończył.
No, Urban, Urban! Wyprzedzanie pod SC.
Czyli...
Co byście odjebali?
Okej.
Ja pierdolę.
Na dyrekcję, że cię wyprzedził pod SC. Jak u panów komentatorów wyglądało. O ludzie! <laughs> Papryk na wjeździe do pit, na wjazd do pitu poleciał. Taki był tam impet. Po prostu kamera się zmienia. No.
I cyk na P6.
Bajkowo.
Jezu, jaki tu jest ten? Wolny ten pit.
No, 60 na godzinę.
Essa, proszę państwa. Jedzie.
Poszedł.
Z Ersem jest.
Nie mam pojęcia.
Co?
Ersem.
Jak się ERS tu oszczędza? Chyba ciężko.
No, nie jest łatwo. Z tego co widziałem, też macie dość wysokie skrzydła, więc może być problem, więc lepiej się jakoś bardzo nie wypalać.
Teraz taki train będzie, nie?
Mhm, tak. To się zgadzam. Jeżeli wyprzedzać, to przed DRS-em. Zmora już pod Quaxa. Wyprzedza.
Oj, oj.
Ale mocno się wypalił Zmora, bo on już tylko 60% ma. Trochę zużył na ten atak.
Ja tracę, kurwa, na tej prostej. W tym trzecim sektorze tracę i to mi teraz nie oddaje.
Okej, nice Mirek.
No też się musiałem trochę wypalić.
Mówię coś to wiesz, nie chcę się tam przytrzymywać, nie?
Zobaczymy, jak wyjdę.
Okej.
Czy Zmora mrugał?
Nie, ale on ma 27% w tym momencie. Bardzo mało.
Dobra, wiesz co? Wyprzedzę cię.
Dobra.
Włączam DRS.
Dzięki.
Okej, nice.
Okej.
Spróbuj się utrzymać za Mirkiem, to będzie najprościej.
Próbuję, bo Urban traci tempo, więc tutaj nie będzie problemu z tym.
Tak, bo on ma zużycie już 35%.
Rzucę go. Wow. Na kerbo sobie najechałem.
Nie zjechał jeszcze. Oj, on zostanie tutaj pożarty.
Mhm. On ma też malutko ERS-u, 35% jedynie. Zmora pali, Urban również już nie. Tak, Mirek już jest po picie. Kazbak nie pali.
Nie palę.
Okay. Ale Kazbak ma malutko ERS-u w porównaniu do ciebie. On ma 20. Masz przewagę 30.
Mhm.
Ja go rzucę.
Strasznie.
Urban ogólnie zawsze tak jak pamiętam, że tak jest.
Power slide'ami, nie?
Tak. Bardzo na limicie.
Dobra, on DRS do zmorki.
Też mordo.
Nie złapał się Zmora. Zmora się nie złapał.
To ja go wyprzedzam chyba.
Nice. Tylko dycha do ziemi, więc... I on jest na softach, które mają już 45%. Oj, kolizja, karambol! Nie, uderzył w ścianę Spider-Man potężnie. Na wyjściu ostatniego, tam była kolizja z Maxem. No, tylko jedna ofiara.
Kurde, chciałem SC.
Myślałem, że przy takim hicie uderzy w bandę, ale... O dziwo nie. Na wyjściu ostatniego... Oj, brak skrzydła VSC.
VSC.
Wyprzedził ci przed VSC już.
Dobra, ale git, bo jesteśmy za boksami.
No, nikt nie zyska na tym.
Nie, to auto skręca, tylko to jest kwestia opon. W tym przypadku akurat.
No, my zmorka tracimy na tym. Nie wiem, po co to robisz. Wyprzedź mnie, chłopie. A nie.
No tylko, że to jest właśnie wirtualne P1 w tym momencie.
Dobra, ale do wyścigu jeszcze jest, do końca jest daleko.
Tak.
No teraz mnie wyprzedzi na pewno.
Teraz by tak jest, co się przyda. Zróbcie coś, wywołajcie coś, kurna. Nie ty, Mirak, ale ktoś inny.
Luz. Piat no.
Jest ciekawa końcówka.
Nie uwierzysz, chłopie, powiedzieć nie ty MiroriM, ja lecę bokiem.
Jeszcze Demano. <laughs>
Ja pierdolę.
Weź lepiej nic nie mów, lepiej nic nie gadaj.
Klapek box. Mhm, ja tylko powiem, że klapek box.
No i mnie Hebe wyprzedza w tym momencie. Kurde! Przepraszam.
Nie pali. Prawda.
Ile ma Zint, wiesz może?
Zint ma 17%.
A, czyli podobnie jak ja.
Mhm. Mirka 51%.
Nie no, nie pęknie chyba.
No Mirek ma 60 zaraz.
To dzisiaj cosplay Alonso robimy.
Jak ja nie DRS-u nie złapałem. Patryk, kurde.
Your tyres. Manage your tyres.
Wszystko przez to zużycie.
Leading our teammate by 24.5 seconds.
Demano też mnie dojedzie.
No, on ma akurat tempo bardzo mocne. Klapek fastest lap.
Wszędzie, wszędzie.
To trzeba będzie zgłaszać, bo tak nie powinno się robić.
Już znowu.
No. Po prostu no trzeba będzie kilka wyjazdów zebrać, żeby karę miał. Tyle, no bo sporo wyjeżdżał tak. Nie, że błąd, tylko po prostu celowo to robił.
Myśl może...
No, co tam? Ostrożnie już Mirek na opony, bo już jest 68% na lewym tyle. Zaraz będzie ryzyko pęknięcia tej opony.
A i nie mam DRS-u, okej.
Klapek wyprzedził Dunsiora. Obrócił się Dunsior!
Klapek się rozwalił.
Obrócił się Dunsior, na prostej stoi, uwaga!
No. Troszeczkę się poczuł.
Dobra, dojechałem P5. Jezus, to i tak jest wybronione jak na to życie.
Nice. 70, 70, ojoj.
Chuj, tu mam, kurwa. Stanie karę. Trudno jest stanie karę, to trudno, no. Po co się wpychał, kurwa.
Bezsensowny manewr.